Na Wspólnej. Kasia i Darek wezmą ślub. Co się wydarzy w nowych odcinkach Na Wspólnej? Widzowie Na Wspólnej dobrze wiec, kreska E Darek to drat. Kasia jeszcze tego nie wie, chomia baju kreska kilka okazji, by pozna jego prawdziw twarz. Dziewczyna jest nim wyraźnie zalepiona, a on to wykorzystuje. Bezczelny prawnik sypia z Bergówn, ale zacznie uwodzi swój bypi Aneta, Dorota Krępa, stanie na drodze do ich Z C Z, cia. Relacji Kasi i Bika trudno nazwa. Mylicie, kreska E B czy ich tak du kreska o, by wkrótce spotkali się przed ołtarzem. Jedno z zakulisowych U J Julia Chastys podpisa bazem kreska M na robocie. Na Z D J pozuje z Michałem Mikołajczakiem mylicie, kreska E wezm lub w serialu Na Wspólnej? Amo kreska E aktorka tylko się z nami droczy. O wszystkim przekonamy się w Na Wspólnej, ale dopiero za kilka miesięcy. Aktorzy dziś spędzili ostatni dzień na planie, teraz mok jecha na zazbu kreska one urlop. Serial jest kręcony z dukreskim wyprzedzeniem wice mimo emisji w wakacje, ekipa mokreska E zrobi sobie wolne. Julia Chastys jest zachwycona. Szczególnie tym, kreska E przez najbliższe tygodnie nie będzie musiała się zrywa o widzie.